Germitox. Germitox to skuteczny środek na pasożyty. Całkowicie usunie pasożyty i robaki z twojego ciała w ciągu trzydziestu dni. Brodawczaki z powodu pasożytów i robaków w jelicie. Każda osoba z brodawczakami jest jedzona od wewnątrz. Germitox, chroń się przed robakami. Zaledwie jeden kuracja usuwa pasożyty dzięki związkom zwanym taniny. piętnaście milionów ludzi umiera co roku, gdyż padają ofiarą pasożytów. Strzeż się. Pasożyty są źródłem chorób zakaźnych i raka. Mają wpływ na wątrobę, płuca, mózg i serce. Mogą urosnąć aż do czterdziestu centymetrów i składają dwieście pięćdziesiąt jaj na raz. Częste bóle głowy, zaparcia lub biegunki. Ból mięśni i stawów. Jak pasożyty dostają się do organizmu? Osoby zarażone. Woda, gleba i żywność. Zwierzęta domowe, insekty. Miejsca publiczne i rzeczy, które się tam znajdują. Ziele centuria. Leczy rany i ma działanie przeciwzapalnie oraz hamuje krwawienie. Wspomaga odbudowę zniszczonych tkanek i organów. Dlaczego Germitox jest lepszy niż specjalne leki chemiczne? Certyfikowany środek zalecany przez Germitox. Germitox to skuteczny środek na pasożyty. Całkowicie usunie pasożyty.